Hejka. I dzisiaj zrobimy coś nietypowego, bo nagram wersję cztery i pół odcinka, czyli taką wersję, w której niestety nie będzie ze mną Kamila, ponieważ nagrywam to już samemu, żeby pociągnąć temat troszeczkę dalej. I tutaj czemu to robię? Ponieważ Narmo, z którą jakiś czas temu nagrywałem na naszym kanale se, se, odcinek o rolu, mam nadzieję, że będziemy nagrywać dalej, bo jest parę planów, napisała bardzo ciekawy komentarz na temat naszego czwartego odcinka, dlatego ten odcinek, który oglądacie, to jest odcinek cztery i pół. A propos paragrafówek. I tutaj po pierwsze, najważniejsze, bardzo dziękuję Narmo, bo, bo bardzo fajnie napisała bardzo duży komentarz i to mega pozytywne. I tak, ma w stu procentach rację, ten temat jest dużo, dużo większy i szerszy niż to, co ja zacząłem opisywać. Także, także jest tego zdecydowanie na rynku więcej. I teraz e, możecie sobie zobaczyć ten komentarz. Ja go po prostu przeczytam na głos e, i sukcesywnie pozwolę sobie zgłębić razem z wami ten temat, ponieważ mówi też o rzeczach, których jakby wiedziałem, ale nie byłem pewien, e, więc, więc po kolei. E, czyli tak, liznęliście tylko temat paragrafówek. W stu procentach to się zgadza. E, ta nasza seria to jest takie e, dotykanie jakichś tematów dla żółtodziobów, żeby ich nie zarzucić e, zbyt wielką ilością materiałów, ale dzisiaj pociągniemy temat bardziej, bo to faktycznie jest też ciekawy temat. I oczywiście Black Monkey wydają specyficzne gry, bo te Choose Cthulhu, które pokazywał Kamil, czy pokazywałem ja, one są specyficzne, one mają swój klimat konkretny, natomiast Lone Wolf już jest takim klasykiem z tego, co się orientuję paragrafowym. I teraz tak, duży wkład w rynek paragrafówek ma Fox Games, który wprowadził na polski rynek komiksy, para, komiksy paragrafowe. I wszystko dzięki Wojtkowi Żo-, Rzadkowi, Rządkowi, nie jestem pewien, ale pozdrawiamy na pewno Wojtka. Jest to faktycznie fajny sposób na wciągnięcie w interaktywną rozrywkę dla osób starszych i, i młodszych. I tu w stu procentach się zgadzam. Więc szybciutko zerknijmy. Oj, zerknijmy. Firma Fox Games. Fox Games. O, jest, nawet po, po Google podpowiada od razu, mamy komiksy paragrafowe. I okej, i tutaj piękny przykład, bo oczywiście już widzę po tych obrazkach, że widziałem te gry paragrafowe, tylko wyleciały mi z głowy, nigdy ich specjalnie nie kupiłem, ale zobaczmy, co oni tutaj mają. Sherlock Holmes, Cienie nad Londynem, Obsidian, Strefa dwadzieścia pięć, Fighting, Fantasy, Bestia Chaosu, komiksy paragrafowe, znowu Sherlock Holmes i tak dalej. Zerknijmy może po prostu na e, nasze gry. I oczywiście, co ważne, to są gry dla młodszych graczy, e, a potem też dla młodszych i starszych i dla starszych. I same po prostu gry paragrafowe. Także zerknijmy po prostu na paragrafówki. E, a, okej, to tutaj od razu nam wyrzuciło gry paragrafowe. E, a zerknijmy może dla młodszych graczy, co tu jest? Okej, to są po prostu te gry w różnych e, rozkładach. Więc okej, pierwsze miejsce, oczywiście poza Black Monkami, o których mówiłem w poprzednim odcinku, macie tutaj Fox Games. Dla młodszych, dla starszych możecie znaleźć różne tytuły i zgłębić temat, jeżeli coś takiego by Was zainteresowało. Wróćmy teraz do komentarza Narmo, bo nie ukrywam, że Narmo odwaliła za mnie cały, całą robotę, bo jakby piękny research zrobiła, taki na start, który też pewnie przyszedł jej po prostu z głowy i za co mega pozdrawiam Cię, Narmo. Lecimy dalej. Fox Game wydało, wydało również klasyczne... O, czekajcie, bo coś tutaj mam ekran. Nie, dobrze. Cztery klasyczne Fighting Fantasy z klasycznymi lochami do zwiedzania, czy Czworo przeciw ciemności. Czworo przeciw ciemności mogę Wam w ogóle powiedzieć, że też mam. I to jest książka, e, którą kupiłem na Ale Planszówkach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku za piątaka. Dosłownie. Cała książka za piątaka jest w planach, że ona się pojawi na kanale. Cztery klasyczne Fighting Fantasy z klasycznymi lochami e, do zwiedzania. Zobaczmy, wyszukajmy sobie to. Czy my to tutaj znajdziemy? Szukaj. Fighting Fantasy. Okej. Fighting Fantasy Bestia Chaosu. A okej. Puszcza Zagłady. Faktycznie e, mogę Wam teraz powiedzieć, że te dwie pierwsze, Czarnoksiężnik z Ognistej Góry i Dom Pełen Zła, też mam na swoim kanale, także może trzeba będzie zrobić jakiś odcinek, na którym człowiek pokaże więcej tych paragrafów, a może w tym odcinku e, zrobię edycję i potem pokażę Wam więcej tych materiałów. Ale tak, to są też klasyczne gry paragrafowe, to jestem tego świadom, można sobie samemu robić do nich mapkę, e, walczyć wielokrotnie, przychodzić i, i może się uda, może się nie uda. E, Także lecimy dalej do komentarza. Muduko wydaje również całkiem sporo paragrafówek, też gry karciane paragrafowe, na przykład cykl Karta Ventura. I tu powiem Wam szczerze, pierwszy raz słyszę o grach karcianych paragrafowych, także między innymi ta część komentarza skłoniła mnie, żeby nagrać coś więcej, bo może ktoś, tak jak ja, o grach paragrafowych karcianych nie słyszał. Więc lecimy, wydawnictwo, a może otworzę od razu, Muduko, Muduko. E, hmm, hmm, mamy sklep Muduko, jest. E, Muduko to w ogóle generalnie fajne wydawnictwo, dla młodszych zwłaszcza mam wrażenie, e, fajne rzeczy robi. E, no dobra, ale gry paragrafowe, jak znaleźć paragrafowe gry? Nie, czekaj, Narmo pisała, że to jest Karta Ventura. To zobaczmy, bo gry paragrafowe to możecie sobie zawsze znaleźć. No nie, już jestem niestety w newsletterze, to się nie będę zapisywał. Karta Ventura jest. Lhasa, interaktywna gra karciana, potem Karta Ventura Oklahoma i Karta Ventura Winlandia. Dobra, wejdźmy w Winlandię, klimaty wikingów, zakładam, że to mogą nas zaciekawić. Wyrusz do krainy wikingów śladami odkrywców Eryka Rudego, czy uda ci się udowodnić niewinność swego ojca? Możesz udać się w morską podróż do zachodnich krain, a może wcale... No nie chcę się zapisywać teraz do newslettera, bo już jestem. A może wcale nie opuścisz swojej kolonii na Grenlandii, czy w obliczu niebezpieczeństwa pozostaniesz Wierny nordyckim bogom. Interaktywna gra karciana, w której gracze wspólnie doświadczają przygód osadzonych w realiach historycznych, dokonując po drodze szeregu wyborów. Jak to wygląda na grafikach? Okej, tutaj mamy... Okej. Cały czas chcą, żeby się zapisać do newslettera, ale no nie, nie będziemy klikać. Okej, powiem tak, gra wygląda przyjemnie. Eee, podążaj za lotem kruków, dobierz dwanaście, podążaj za tropem wilka. Zdecydowanie jest coś do sprawdzenia, zwłaszcza myślę, że z młodszym graczem, z którym można poczytać mu tą, opowiedzieć historię. Graficzki widzę są na kartach ładne, eee, więc nie będzie to też kolejny raz gra, która zamknie się w jednej rozgrywce i koniec. No i oczywiście, jak widzę, tutaj cena trzydzieści trzy złote to nie jest coś dramatycznie drogiego, także do rozważenia zdecydowanie. Wydawnictwo Nowa Baśń, oprócz Denvera, bo powinno być Denvera i Wojownika Autostrady, wydało taniutką serię Stwórz swoją przygodę. Lecimy do wydawnictwa Nowa Baśń. Zobaczmy, jak to wygląda. Nowa Baśń. Wydawnictwo Nowa Baśń. Swoją drogą jestem ciekaw, ten Wojownik Autostrady, ile tych tomów jest. Zobaczmy. Wojownik Autostrady, bo pamiętam, że były dwa. Chyba na tym się zatrzymałem. Tak, nie ma nic więcej niestety. Mm, tak, tu są dwa wojowniki autostrady. Zobaczmy, czyli romans, bractwo, literatura, Halloween. Yy, hmm, gdzie on będzie? No właśnie, Wojownik Autostrady to jest klasyczna e, gra paragrafowa, zresztą taka, którą... Ej, szaleństwo tutaj dostaję. Zresztą taka, którą e, czytałem mojego kuzyna, jak byłem dzieciakiem. Mm, co prawda to nie był pierwszy tom, więc jakby nigdy nie zagrałem finalnie. Bo jakby zawsze chciałem zaczynać od pierwszego, więc nigdy nie... Ale, ale czytałem sobie. Pamiętam, że to jakby potem jak zobaczyłem, że Nowa Baśń wydaje kolejne tomy, to, to i jeden, i drugi e, wsparłem i mam też na swojej półce. Ale mówię, to chyba trzeba będzie pokazać na koniec tego odcinka ten cały e, setup. E, tak, wojownik, ale tutaj Narmo pisał o czymś konkretnym. Mm, stwórz swoją przygodę. Stwórz swoją przygodę. Czy to znajdziemy? Stwórz swoją przygodę. Stwórz swoją przygodę. Jest, faktycznie. <clears throat> Stwórz swoją przygodę Tron Zeusa, stwórz swoją przygodę Złowrogi Dom, Tajemnica Ninjów, e, Pirackiej Mgły, Człowieka Śniegu. Okej, jest tego całkiem spoko. Mm. Zerknijmy może na Tron Zeusa. Czy to w ogóle dokładnie, czy jakieś tam, o, zdjątka są, tak? Okej, załadowały się.
Czyli po prostu seria pięciu, sześciu tomów. I tak naprawdę tutaj niewiele widać. Jakiś opis. Podczas ekspedycji archeologicznej w pobliżu Aten twoi rodzice odnajdują mityczny tron Zeusa, nie możecie jednak udowodnić jego autentyczności. Wyruszasz w podróż do przyszłości, by zdobyć dowód od najwyższego z bogów na to, że tron jest prawdziwy. To jednak nie takie proste. Po drodze zmierzysz się ze strasznym Minotaurem, poszybujesz po niebie razem z Ikarem, spróbujesz uratować Persefonę z rąk bezwzględnego Hadesa. Powodzenie misji zależy od twoich decyzji. Okej, czyli to klasyczna gra, malutka gra paragrafowa i mamy tutaj całą serię. Także to jest wydawnictwo Nowa Baśń, ale idźmy dalej. Tak, jest też działająca od lat strona Masz Wybór, prowadzona przez Benjamina Muszyńskiego, autora Widm nad Arkham, wydanego przez Black Monk Games. Widma nad Arkham to jest wielka kniga, dwutomowa, olbrzymia paragrafówka. Ja do niej jeszcze nie usiadłem, też ją mam. Pamiętam, że ją jakby w dodruku sobie kupiłem, bo chciałem ją mieć na razie na półce i docelowo będę chciał ją poczytać. Ale tak, Benjamin Muszyński, strona Masz Wybór. Ja widziałem kiedyś tą stronę, nigdy jej nie dodałem do, do ten polajkowanych, ale wiedziałem, że jest, natomiast wiedziałem, że jest na zasadzie, że wiedziałem, że jest i tyle. <clears throat> Tak, masz wybór o książkach, w których ty jesteś bohaterem. I tak, to widzicie, nie byłem świadom, kto to prowadzi. Coś tutaj się rozjeżdża, pytanie pewnie u mnie. Ale e, gry książkowe, artykuły, publicystyka, recenzje, wywiady, Muzeum Inicjatyw wydano w Polsce. Okej. Polska Bibliografia Gier Książkowych, faktycznie, Benjamin Muszyński. I tu możemy sobie wejść w książki i tu jest jakiś spis przed rokiem dwutysięcznym, po roku dwutysięcznym. Zobaczcie, ile tego jest, jaki tego jest ogrom. Komiksy. No okej, jak ktoś potrzebuje zgłębić temat gier paragrafowych, to zaraz po tym odcinku powiem wam tak, nie oglądajcie dalej tego odcinka, idźcie na tą stronę i czytajcie, bo dowiecie się, dowiecie się mm, ogrom, ogromu e, różnych fajnych rzeczy. E, dzieje się, masz wybór, coraz częściej pojawiamy się na żywo, głosowo o nas, czym się zajmujemy, nasza historia. Zdecydowanie przeczytajcie, przejrzyjcie sobie tą e, stronę, bo warto. Ok, tu mamy jakieś gry paragrafowe, strony różnego typu. Ok, no mm, ja nic więcej tutaj mądrego nie dodam. Mogę tylko powiedzieć, że jeżeli gdzieś tam ten film trafi do, do Benjamina Muszyńskiego, to chętnie zrobiłbym z nim wywiad. E, Może Narmo ma do niego jakiś namiar i oglądnie ten odcinek i, i, i prześlę dalej, albo pogadam z Narmo w wolnej chwili, jak wrócę z wyjazdu, przed którym to nagrywam. Także zdecydowanie ta, ta strona, nie, wróć, czekaj. Ta strona, o, <laughs> powinienem w tą stronę pokazywać palcem. Szaleństwo, jak masz monitor tam, patrzysz na ekranie tu. Tak, dobra, nie będę próbował, bo się wygłupiam tylko. Także tak, zdecydowanie masz wybór kropka com kropka p l.
To jest strona, jak chcecie zrobić research o paragrafówkach, śmiało. Ale zobaczmy, o czym jeszcze pisała Narmo. E, tak, są dostępne gdzieś gry za darmo. One tam, pamiętam, że były, więc musicie przejrzeć. E, były też wspieraczki na Tkaczy Burzy. Tak, Tkaczy Burzy pierwszy tom wsparłem, kolejny już mnie jakoś specjalnie nie interesował. E, nie wiem dlaczego, nie pamiętam, ale, ale są i co jakiś czas one, one się pojawiają. Przy czym teraz nie wiem, czy warto mówić o wspieraczkach, może GameFound e, już będzie. E, tak, ale tak, to jest książka i bitwy na battle mapach e, troszeczkę, więc to jest takie miszmasz, ale pozytywny miszmasz. E, Okej, gry planszowe, które mają elementy paragrafowe. Ja nawet nie wiedziałem, że są, chociaż z drugiej strony może Posiadłość Szaleństwa numer dwa troszkę jest takim e, interaktywnym czymś. This War of Mine stworzone przez e, Moracza. E, tak, zgadzam się z Narmo, że to jest temat rzeka. Nagraliśmy drugi dziesięć plus minut odcinek o tym, znaczy nagraliśmy, nagrałem. Nagrałem ja z Narmo, ale Narmo zaocznie. E, jak widzicie, chociażby kilka tych stron, które wszedłem, które wam pokazałem. E, jeśli jesteście zainteresowani, po pierwsze powiem wam, idźcie na Masz Wybór przez Benjamina Muszyńskiego prowadzoną stronę i tam zróbcie porządny research, lepszy niż ja, przeczytajcie, obejrzyjcie, zerknijcie, bo warto. Tak mi się wydaje. A ja na razie powiem wam tylko, grajcie w R P G, albo nie, poczekajcie, zrobię jeszcze stop klatkę i pokażę wam kilka gier, żeby nie było. Także dajcie mi sekundkę. Zostańcie ze mną oczywiście. Dobra, czekaliście przez ułamek sekundy, dla mnie to było troszkę dłużej, ale tak, ostatni ekran taki duży, szybciutko wam pokażę. Samotnie przeciwko ciemnościom. Zew Cthulhu, jeżeli chcecie zagrać taką solo sesję, to jest coś a la gra paragrafowa połączona z R P G, o którym wspominałem z Kamilem. Samotnie przeciwko mrozowi, to też analogicznie. Jeszcze nie otwarte Samotnie przeciwko falom. To są trzy tego typu gry, które można. I tutaj genialna właśnie Beniamin Muszyński pokaże hop, Widmo nad Arkham. Dostępne u Black Monków. Dwa tomy. Ogrom roboty, mega fajne, mega fajne doznania. Tkacze burz, o których Narmo wspomina. O, proszę bardzo, mam takie pudełeczko. To była pierwsza wspieraczka. Tu oczywiście są plaskacze, jakaś mapka i tak dalej. Natomiast oczywiście gra paragrafowa klasyczna, w której mamy opis tego, co się dzieje. Także, także to oni dają dużo więcej, bo mówię, i kart, i kostki, i plaskacze, to jest taki całe fajne, przyjemne pudełko, w którym można się dobrze pobawić i rozegrać jakąś tam przygodę.
Czus Cthulhu. Ja wziąłem po prostu tomy trzeci, czwarty, piąty, bo miałem, miałem pod ręką, bo było mi wygodniej, ale o nich rozmawialiśmy wcześniej. Wojownik Autostrady. Wciąż zamknięte, wciąż jeszcze nie otwarte. Pierwsze dwa tomy od Nowej Baśni. E, tak miałem trochę nadzieję, że będę mógł je otworzyć, jak będą trzy i cztery, i wtedy po prostu zagrać je razem. Ale pytanie, czy je wydadzą. E, tutaj mm, kolejny mm, Fox Games, e, czyli Dom Pełen Zła, Czarnoksiężnik z Ostatniej Góry. E, i ta książeczka e, Czworo przeciw ciemnościom, mówię, pięć złotych. To nie jest wielka książka, ale powiedzmy sobie szczerze, za, za, za taką książeczkę, która ma ponad sto stron, na której na pewno parę razy się będę mógł zabawić piątak, to aż było mi głupio nie skorzystać i wtedy pamiętam, że poprosiłem o ułamek sekundy przerwy, stanąłem szybko w kolejce i zamiast, przed, nie zamiast, przed prowadzeniem sesji dla graczy poleciałem szybciutko kupić, bo na Allegro miałem okazję być na strefie R P G-owej głowy pełnej przygód. Tak, teraz już zrobiłem, myślę, porządny research, pokazałem wam, że tego trochę jest i teraz pomyślcie sobie, że ja tego tematu strasznie nie zgłębiam. Ja lubię gry paragrafowe na zasadzie raz na jakiś czas sobie coś poczytać, coś przeczytać. Dajcie znać w komentarzu, co byście pomyśleli, gdyby zrobić troszkę filmików z danymi grami, żebyście mogli zerknąć. Ja nie będę ich wtedy nagrywał całych oczywiście, no bo to byłoby chyba nielegalne do końca, ale tak mówię, nagrać z dziesięć piętnaście minut rozgrywki i dać wam taki feeling, co w tej książce jest, żebyście wiedzieli, czy wam się to podoba, czy nie. Dajcie znać, co o tym myślicie, jeżeli oglądacie, i pomyślimy nad kolejną serią na kanale. A póki co, grajcie w R P G, czytajcie książki i szukajcie gier paragrafowych. Trzymajcie się, hej!